Dzień dobry, Akwarium dla Wszystkich wita wszystkich. <laughs> Chciałem Wam pokazać te nasze małe skalarki. Akurat teraz podmieniam wodę. Ale muszę powiedzieć, że no, pochowały się. Ale muszę powiedzieć, że już rosną jak na drożdżach. Zobaczcie. Jest ich tutaj, ja wiem, ze 30 sztuk. Może 25. Nie wiem, nie umiem ich policzyć, bo mi uciekają cały czas. Trochę dno wyczyściłem. Ciężko jest czyścić przy tak małych rybkach, bo ze dwie mi do szlauchu wpadły i musiałem je odławić z wiaderka. Karmię je oczywiście artemią żywą i takim oto specyfikiem z JBL-a. To nie jest reklama żadna. Proszę, teraz troszeczkę się wzburzyło i ten brud musi osiąść. Potem jeszcze raz spróbuję podskórzać. Ale drugie podejście jak na razie udane. Zobaczymy, co będzie dalej. Tu się ślimaki pojawiły. Z resztek jedzenia na pewno się zrobiły same. Wodę podmieniam co 2 dni. Jakieś 35-40%. No i mam nadzieję, że przeżyją. Zobaczymy, co z tego będzie. Zrobię następną relację za kilka dni. Znowu będą trochę większe dla porównania. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji, polubienia i udostępniania. Miłego dnia.